Jakie konsekwencje będzie miała dla Polski decyzja w sprawie premiera Izraela i jego ochrony na terytorium Polski przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym?
No to jest bardzo niedobra sytuacja. Ja bardzo żałuję, bardzo mi wstyd za prezydenta, który postanowił podłożyć świnię rządowi Tuska. No rząd na szczęście przeskoczył to, natomiast mm, problem pozostał, bo
Znaczy, pan mówi o tym liście, który prezydent wysłał do, do, do rządu.
tak, o tym liście, dlatego że, on, że, że, że prezydent Duda świadomie, że tak powiem, postawił rząd w trudnej sytuacji pod ścianę, ale wywołując, że tak powiem, problem dla Polski, bo rząd ominął to.
Dlaczego?
Dla, dlatego, dlatego, że on się zachowuje nie fair wobec tego rządu i wobec Polski od samego początku.
Dlaczego to zrobił?
To wiemy o tym doskonale.
I tylko o to chodziło?
No to jest takie małe cwaniactwo, które jest bardzo silnie obecne w jego działalności, w jego myśleniu. W ogóle jeżeli chodzi o prezydenta Dudę, to on ma ostatni okres bardzo, bardzo niedobry, jak wiemy. Ale muszę powiedzieć, że tak niskiego zagrania, tak cwaniackiego, cwaniackiego bym się nie spodziewał, dlatego że rzeczywiście mamy jaki problem. Przecież gdyby on grał w dobrej wierze, to by zaprosił w porozumieniu z rządem i Muzeum w Auschwitz, zaprosiłby przecież prezydenta Izraela, a nie próbował wymusić na rządzie polskim, na rządzie R P ochronę dla gościa ściganego przez Międzynarodowy Trybunał. Można...
No właśnie, ale to, to, to jest jakby, to są dwie, dwie strony te, te, tej sprawy. No bo właśnie z drugiej strony jest to, że Trybunał chce zatrzymania premiera Izraela za zbrodnie wojenne w strefie Gazy, a Polska jest sygnatariuszem statutu rzymskiego tegoż Trybunału.
O tym cały czas mówimy, o tym cały czas mówimy, tak. Tak jest.
Czy rząd w ogóle ma, ma dobre wyjście w tej sytuacji?
No nie ma, nie, nie ma, nie ma w tej sytuacji, jaką stworzył prezydent Duda, nie ma dobrej sytuacji.
Każda decyzja jest zła, wydaje się.
Musiał, że tak powiem, znaczy uważam, że zręcznie zareagował. Można przyjąć, że to jest sytuacja sui generis, bardzo wyjątkowa, ale przecież to nie prezydent, nie premier Netanjahu musi koniecznie, tak jak chce Duda, reprezentować Izrael.
No, ale słyszy pan też tych, którzy mówią, że Międzynarodowy Trybunał Karny to nie jest supermarket, w którym można sobie wybierać, kogo ścigać, a kogo nie ścigać, kogo chronić, a kogo nie chronić.
Może prezydent, mogą ministrowie i tak dalej, i tak dalej. Zgadzam, zgadzam się, zgadzam się w zupełności, zgadzam się w zupełności. Auschwitz jest miejscem szczególnym. Można powiedzieć, no to jest sytuacja sui generis, ale w świetle prawa międzynarodowego oczywiście nie. I śmieszne jest w tym wszystkim to, bo można sobie zażartować. No tak, prezydent Duda zawsze ma słabość do przestępców, do ludzi szemranych i tym razem również, że tak powiem, postawił na Netanjahu, tak jak kiedyś na Wąsika czy Kamińskiego. Ale to w grę wchodzi, w grę wchodzi i prezydent Duda, który w O N Z grzmiał w rok w rok o potrzebie przestrzegania prawa międzynarodowego, także w kontekście ścigania takich zbrodniarzy jak Putin, dzisiaj taki numer w Polsce wy, wy, wyrządza.
No, ale zatrzymanie Netanjahu w Polsce wywołałoby gigantyczne konsekwencje.
No. No gigantyczne, tylko że to jest, myślę, znaczy, miejmy nadzieję, że Netanjahu nie wybierał się, nie... Zresztą to jest człowiek w Polsce bardzo nieprzyjazny. Przypomnijmy, dwa tysiące osiemnasty rok. Przyjechał do Polski, poobrażał wszystkich i wyjechał. I co? Duda o tym nie pamięta? Przecież był ofiarą tej całej sytuacji z uwagi na tą głupawą ustawę o I P N-ie, prawda? I teraz, że tak powiem, funduje Polsce taki pasztet.
Profesor